Witam wszystkich to w kolejnym odcinku Zagrajmy w edycję rozszerzoną i, i powiem, że zaganiacie. Ja przyszedłem na live do Robina, a wszyscy mnie wyganiają, żeby nagrywał edycję rozszerzoną, bo za mało odcinków. <laughs> No jesteście po prostu niemożliwi. A, dobra, no cóż, nic mi nie pozostaje innego, jak po prostu nagrywać dalej edycję rozszerzoną. <laughs> A, i wiecie co, pogadałem trochę z Achnem, e, właśnie odnośnie edycji rozszerzonej i wiecie co mi powiedział? No, że testerzy mniej więcej wiedzieli, jak robić zadania poprawnie, żeby sobie nic y, ten nie zniszczyć i tak dalej, nie? Ale taki jak gracz, który pierwszy raz gra właśnie w edycję rozszerzoną, w dość łatwy sposób może sobie zabugować jakieś dostępy do zadań. No i z tego co się dowiedziałem, no ogólnie <laughs> na przykład przez zwykły bunt zbieraczy dość sporo zadań mi się poblokowało i nie jestem w stanie, żeby niestety powykonywać. No nie wiem co z tym kolesiem, z tym kopalnią, z tym, który siedział w karczmie. Ponoć zadania były bardzo, bardzo ciekawe. No ale no nie pobiłem go, specjalnie wczytałem save'a, żeby to nadrobić, żeby nie pomijać tych zadań. Niestety koleś się także musiał zbugować. Co jest? Eee, co? <laughs> Co było z tym kąsaczem? Czemu on miał tyle przedmiotów w sobie? Nie wiem, mam wrażenie, że chyba ewidentnie coś z tą edycją rozszerzoną jeszcze jest. <laughs> Ale wiecie co, mimo wszystko edycję rozszerzoną i tak e, bardzo wysoko będę oceniał, bo widzę, że to jest bardzo fajny modzik mimo wszystko. Dobra, z, z tym z całym zbiegowiskiem nie będę się zajmował teraz, już się na ten temat wypowiadałem. Nie mam zamiaru się tym zajmować. Potem zajmiemy się, będziemy się zajmowali także i orkowym miastem. I orkowym miastem. Aj. Tak naprawdę <laughs> nie wiem, czy, czy następny, czy jeszcze w następnym odcinku nie będziemy już w czwartym rozdziale przypadkiem.
Lepiej stąd z...
Jest tu niebezpiecznie.
Ujmę to tak.
Chyba.
W takim razie...
Nie. Dlaczego mi zrobili to?
Schowaj!
Schowaj broń.
Dobra, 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 no, przynajmniej jednego orka udało się zabić, sto sześćdziesiąt punktów doświadczenia. A ty tam po prostu nie fikaj, koleś, bo ci naklepię zaraz, jak się wkurzę. Nie, nie będę klepał, bo się jeszcze inne zadania jakieś zbugują, o których nie mają pojęcia. <laughs> Aj, dobra, no chyba jakieś książki mi zostały do kupienia w, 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 w... Chyba magowie ognia mieli jakieś tam książki, żeby kupić. W czwartym rozdziale nie będziemy mieli opcji, żeby sobie pokupować. A no tak, mądrości bogów, mądrości bogów. Te książki trzeba napra- naprawdę koniecznie, koniecznie, koniecznie kupić. Bo potem już nie będzie najprawdopodobniej okazji. Ja po prostu nie wiem, kto mógłby jeszcze tutaj dołączyć właśnie do... Do tutejszych łowców orków, tak naprawdę. Dobra, no to Wilson. Z tobą trzeba, trzeba było porozmawiać.
Witaj.
No, witam. Zwerbowałem Gerarda. Gość zabił dwóch strażników królewskich i przeżył sam kilka dni na szczycie góry. Zna się na przetrwaniu jak mało kto. Dobra robota, tacy ludzie są nam potrzebni, żeby tępić <laughs> skurwysyństwo. Płacę dwieście bojek rudy za każdego dobrego człowieka. Ej, no sporo, sporo płacisz. Prin. Nie Prin, tylko... Nie Gerard. Gdzie jest ten koleś? Osko? To byłeś ty? E, jak tam sytuacja w obozie? A jak na razie wszystko pod kontrolą. Or- orkowie trzymają się od nas z dala, a jak któryś z nich się zapuści zbyt blisko naszego obozu, szybko tego pożałuje. E, ostatnio jednak zdarzyło się coś dziwnego. Jak masz chwilkę, mogę ci opowiedzieć. Mam czas, opowiadaj. Najpierw przynieś mi piwo, bo trochę zaschło mi w gardle. <laughs> I proszę bardzo, wypij moje zdrowie. Ty także bezimienny powinieneś wypić swoją ten. Dzięki, no więc tak, w naszym obozie jest jeszcze kilka, jeszcze kilka dni temu był jeszcze jeden łowca, nazywał się Hugo i trochę za bardzo interesował się ten. Wiesz, zanim wsadził jakiemuś orkowi, orkowi topór w dupę, no wpierw go trochę torturował, pytając o różne rzeczy. W każdym razie jakiś tydzień temu walczyliśmy z grupką orków w ruinach starej cytadeli na najwyższej górze kolonii. Hugo po walce znalazł przy zwłokach orkowego przywódcy jakąś mapę, potem wróciliśmy do obozu, studiował ją przez dwa dni, po czym zniknął bez śladu. Ja i reszta chłopaków jesteśmy trochę tym faktem zmartwieni. Hugo to świetny wojownik i wie, jak traktować orków. Szkoda byłoby stracić ko- kogoś takiego. W porządku, jeśli go gdzieś spotkam, to się o tym dowiem. Ja kojarzę Hugo, on gdzieś był. Tak naprawdę.
E, mam waszą żywność, no nareszcie. Wielkie dzięki, to z pewnością pomoże nam przetrwać kolejne dni. Kończy nam się ruda, a zbliża się zima, będzie ciężko z dostawami. Chyba trzeba znaleźć jakieś łowne miejsce pełne zwierzyny. Przecież polecenie orków. Niby tak, ale oni nie są zbyt smaczni. Chcesz powiedzieć, że próbowałeś? Ech. Mogłem nie pytać. <laughs> Aj, dobra, no to co ja mógłbym zrobić? Mógłbym się położyć, przespać się do następnego dnia. <laughs> A, Hugo, Hugo, no ja kojarzę, gdzie gdzieś był ten Hugo cały, tak naprawdę, ale ni cholera nie kojarzę gdzie. Ale nie wiem, czy mi się chce szukać jakoś tak specjalnie w... teraz. Tak naprawdę. No wiem, będziecie mi bili, no lepiej teraz powykonywać te zadania, nie? A nie odkładać na potem, bo w czwartym rozdziale będzie rozpierdziel. No ma się ciężka decyzja, czy chce mi się jakoś aż tak bardzo kombinować, żeby wszystko robić dosłownie na sto procent, ale no też nie jestem pewny, czy po to się nie wszystko nie, nie zabuguje. Chociaż kurde, jakbym nie znalazł tych kilku towarzyszy dla łowców orków, bo nie wiem, kto może być. Musiałem chodzić po całej mapie i pytać się każdego, no po prostu... No ileż można chodzić po tych samych lokacjach, no po prostu też mnie już to nudzi, <laughs> a mało się dzieje, naprawdę mało się dzieje teraz pomiędzy rozdziałami, w sensie, że jakieś tam dodatkowe zadania, coś w tym stylu, nie? E, Właśnie mówię pod tym content, pod tym kątem wszystko.
Musi być jednak ziarno prawdy. Zawsze lepiej się do tego nie.
No, myślę, że raczej nie będzie miało to sensu. A, dobra, no to idziemy do tego maga. Po pierwsze pokupujemy te wszelkie książki, które tutaj ma. W czwartym rozdziale będziemy się bawili pewnie w tworzenie mikstur.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Mm.
Poszukuję.
Tylko zachowaj to dla siebie.
No właśnie, poszukuję.
Inni nie powinni wiedzieć.
E, mądrość bogów. Pierwszy, drugi, trzeci. E, kręgi magii nie potrzebujemy.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
E, raczej tutaj także nic nie potrzebujemy czegoś konkretniejszego, więc... To było Control Shift i A.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Postobryłek. <laughs> Pamiętam, pamiętam, w końcu się wyuczyłem.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
<laughs> A wiecie co, przeczytajmy te mądrości bogów. Na co się kupiłem mimo wszystko.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
A... Mądrości bogów, okej. Wysłuchajcie słów bożych, bo pragną oni, byście ich wysłuchali. Przestrzegajcie praw Bożych, bo chcą oni, byście ich przestrzegali. Czcijcie kapłanów Bożych, bo oni są wybrańcami łaski. Słowa Innosa, a gdybyście nie mogli ich pojąć, nie odrzucajcie słów kapłanów, bo głoszą oni moją mądrość, gdyż ja jestem słońcem na niebie, i światłem i życiem na ziemi, a wszystko, co wrogiem jest, jest słońca, jest i moim wrogiem i zostanie wygnane do krainy wiecznej ciemności. Słowa Adanosa: żyjcie i pracujcie, bo dzień stworzono po to, aby mąż, by mąż mógł żyć prac i pracować. Szukajcie wiedzy, byście mogli przekazać ją synom swoim, gdyż taka jest wola moja. Ale strzeżcie się, bo człowiek głupi i leniwy zostanie wygnany do krainy wiecznej ciemności. Słowa Beliara, a ktokolwiek wystąpi przeciw woli Bożej, ze mną będzie miał do czynienia. Na jego ciało ból ześlę okrutny, a jego duch pójdzie ze mną do krainy wiecznej ciemności. No, dość ciekawe. A, już miałem pierwszy tom. <laughs> O zaraniu dziejów. Na początku nie było dnia ani nocy i żadne żywe stworzenie nie przemierzało świata. Wtedy pojawił się Innos, a jego blask padał na ziemię. Innos obdarzył świat y, darem życia, ale żadne stworzenie nie miało spojrzeć w twarz, Innos, y, w twarz Innosa. Więc dobry Bóg stworzył słońce, lecz mimo to jasność była zbyt wielka, to też Innos podzielił się na dwoje i tak powstał Beliar. Beliar stworzył moc, noc, a teraz człowiek mógł wreszcie żyć, lecz nie wiedział jak. jak. Dlatego Innos podzielił się po raz wtóry i, i tak powstał Adanos. Adanos przyniósł ludziom Dlatego, i, dlatego in przyniósł ludziom, aha, przyniósł Innos postanowił zostawić ludzkość pod opieką Adanosa i udał się na spoczynek, lecz Beliar płonął z zazdrości, gdyż ludzie bali się go i nie oddawali mu czci.
Zachowaj to dla siebie.
Wtedy postanowił Beliar stworzyć człowieka, który modliłby się tylko do niego, ale człowiek ów był jako wszyscy inni i bał się Beliara i nie oddawał mu czci. Bóg nocy rozzłościł się i zabił człowieka, krzycząc: dobrze, bójcie się mnie zatem, ale cześć oddaj, oddacie mi, choćby po śmierci. Tymi słowami ustanowił Beliar śmierć, kres żywota ludzkiego. Okej.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Aha, to już miałem te książki skupowane. A, tam trzysta bryłek rudy. Trudno. <laughs> Innos pozwolił, by ludzie mogli go usłyszeć i przemawiać do niego. Pozwolił im również czynić cuda i nazwał ją je magią. Dzięki magii ludzie zaczęli zmieniać świat wedle swojego upodobania. Jedni, jedni mądrzy, inni głupio. Widząc to, Innos zabrał dar magii ludziom głupim i postanowił go, i postawił go, pozostawił go w rękach ludzi światłych. Obdarzył ich również innymi łaskami, czyniąc swoimi kapłanami i nadając im miano magów. Ludzie czcili kapłanów Innosa i oddawali im cze- cześć. Ale wielu z magów odwróciło się od Innosa i uciekło pod opiekę jego boskiego brata Adanosa. Kasta magów uległa rozbiciu. Ci, którzy podążali za Bogiem mądrości, nazwali siebie magami kręgu wody. Wyznawcy Innosa nazywali zaś yy, byli magami ognia.
Powiem szczerze, że ciekawe, naprawdę bardzo ciekawe. No, szkoda, że nie przeczytałem tych książek wcześniej, ale dobra, pogadajmy właśnie tutaj z magnatami.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Aha, aha. Bartolo, może z tobą będę w stanie porozmawiać?
Nigdy nie skończy.
E, rzekomo odpowiadasz za handel ze światem zewnętrznym. To prawda, potrzebujesz czegoś? Mam pewne pazury topielce, których kupnem mógłby się zainteresować kupiec Lutero z Khorinis. Przynieś mi butelkę jakiegoś porządnego trunku, wtedy zajmę się tą sprawą. Postaram się coś załatwić. Na pewno mam jakiś alkohol.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Nie mam żadnego alkoholu?
Mam już dość tej paplaniny.
To nie było zbyt mądrze.
Ja mam tyle tego tutaj wszystkiego. Ja nic...
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Ja po prostu nie wiem, ja po prostu nie wiem, co ja musiałem zrobić.
To nie mów.
A, dobra, łowca Hugo, no nie wiem gdzie jest. Czy Hugo nie dołączył do bandytów?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot co.
No właśnie, czy Hugo nie dołączył do bandytów
Mam już dość tej paplaniny.
Ludzie zawsze gadają.
przypadkiem? Coś mi się właśnie tak pomalutku rozjaśnia w moim umyśle, że chyba tak i było.
Pewnie masz rację.
I stąd kojarzę ten nick, bo, bo Hugo jest członkiem obecnie ten, obozu bandytów.
To już się więcej nie powtórzy.
O kurde, no dobra, no to jeszcze sobie sprawdzimy to w tym odcinku.
Może...
Mam nadzieję, że tak będzie, to, to zadanie jeszcze wykonam.
Nie było.
<laughs> Mniej mi jednak zadań zostanie. Więcej wykonamy. Nie ma składników, tak? Nie ma cukru. Hmm, hmm, hmm. Błagam cię, koleś, miej tutaj cukier, co?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot co?
Miej, miej tutaj cukier. Coś kupić? Jasne.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Młotek, skrzydła, bryłki, no. No nie ma tutaj nic.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
<sighs> Dobrze, dobrze, że przynajmniej u bandytów jest alchemik, to u alchemika po prostu kupimy sobie cukier, a ten cukier będzie nam przydatny, żeby e, przekabacić na, na, na swoją stronę mm, no właśnie tą gorzelnię w obozie sekty, no obóz bractwa, no po prostu o to właśnie chodzi, nie?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
<laughs> Właśnie o to przede wszystkim chodzi. Dobra. No to teraz lecimy do bandytów. Przede wszystkim zobaczymy, zobaczymy, czy tam jest Hugo, może pogadamy z Quentinem, może jakieś zadania będą, czy coś w tym stylu. A, aha, aha. Czy coś jeszcze będzie interesującego? No, w starym obozie na pewno nie, w nowym obozie też tak sobie.
No nie widzę jakiegoś sensu większego. Hmm, hmm, hmm. Doyle, no nie, nie, z Doylem to już tutaj mam już obgadane, byliśmy na tym polowaniu, na tych zębaczach, już więcej zadań niestety dla nas. No nie ma, no niestety chłopak już nie ma więcej zadań. Hmm. Chociaż fajne te zadania były z nim. <laughs> Tyle darmowego doświadczenia. Jeans, jeans. Hmm, ciekawe, czy dobrze kojarzyłem, że Hugo jakoś jest tutaj. Kristen, Martin, Emanuel, Emanuel obrażony na mnie śmiertelnie. Quentin, Pan, Smith. Hugo, no źle kojarzę. No chyba źle skojarzyłem, gdzie jest Hugo. Rocky. Rocky Balboa. <laughs> A coś mi tak świtało, że on chyba gdzieś tutaj jest. Um, Brian. Kurde, ale tu, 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 tu.
Witaj.
Ciebie też witam. Coś kupić, wybierz sobie. Amfora. No cukier, no powiedzmy, że kupimy sobie cztery, niech będzie. Ctrl Shift A. Przyjmij. Eee, dodaj cukier do alkoholu. Ulepszyłeś alkohol. Hmm. Dobra, wiecie co, teraz zrobię po prostu malutkie cięcie, bo jednak do obozu sekty będziemy szli no dość długo, no niestety. Dobra, no to widzimy się za moment. Dobra ludzie, to już mogę sobie włączyć nagrywanie na spokojnie, zaraz zobaczycie, co będę teraz, ja ci za niedługo robię, za parę sekund, ale plany się troszkę zmieniły. <laughs> Już wiem, gdzie jest Hugo, już wiem, jaki alkohol trzeba mieć dla Bartolo, żeby załatwił nam odnośnie, a czy sobie załatwił wszystko odnośnie z tymi pazurami tej bestii. No cóż, nie ukrywam, że Ach mi o tym wszystkim powiedział, bo się zapytałem po prostu, co trzeba zrobić. <laughs> No naprawdę się już pogubiłem.
Od razu wiedziałem, że Witaj.
Dobra i... Rej, dobra. Potrafisz przyrządzić jakiś specjalny trunek?
Jak mnie to nie dotyczy.
Specjalnie mówisz o czymś znacznie lepszym od ryżówki. Owszem, znam pewien przepis, jednak nie posiadam wszystkich składników.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Cholera, znowu będę musiał biegać po całej kolonii. Spokojnie, wszystko mogę kupić na miejscu, jednak potrzebuję pięćdziesiąt bryłek rudy.
Zawsze to samo.
A to pięćdziesiąt bryłek, więc wróć jutro, to przyrządzę ten napój, może, spo, może sporo czasu zająć. Okej, no dobra, no po prostu położę się tutaj, prześpię się do następnego dnia.
Lepiej się do tego nie
Sen dobrze ci zrobił, no nie wątpię, no nie wątpię, czy ci dobrze zrobił.
Aha. <laughs> Najlepszy Bóg, dziesięć na dziesięć. Dobra, to ja muszę zrobić malutkie cięcie. No, chodź tutaj, pogadaj z nami.
Witaj.
Nie mój problem.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Aha, bo rozumiem, bo nie przespałem się do kolejnego dnia po prostu. Dobra, no to jeszcze raz do południa. Pracowałem przez większość nocy, ale przeszedłem samego siebie. Ten trunek to po prostu raj zamknięty w butelce. A to napój uważania jest sporo, jest wart fortunę.
To się już więcej nie powtórzy.
<laughs> Ten mnie po prostu zaczął spadać z nieba i w ogóle zabił się z takiej wysokości.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Po prostu brak mi słów, brak mi słów. Dobra, co w tym jeszcze odcinku zrobimy? W tym odcinku przede wszystkim co jeszcze zrobimy? Zro- przejdziemy się... A czy ja wiem, czy jest sens, żeby się teraz przechodzić do Gomeza? Dobra, to będzie dopiero w następnym odcinku, więc do zobaczenia ludzie, trzymajcie się, na razie.